Porozmawiajmy.
You used to love
Przecież lubiłeś sport. Usiądź.
You
Grałeś z tatą w kosza do późna, aż nie było widać kosza.
I missed it all
Nawet jak nie trafiłem, tata liczył mi punkt. Nazywał to rzut w ciemno.
It's okay to
Możesz się uśmiechać. Nie.
It's okay to play sports.
Możesz grać w piłkę. Nie. Dlaczego?
Because he can't play anymore.
Bo on już nie gra.
Mom and Dad
Wszyscy mówią, że rodzice stale patrzą na nas z nieba.
he is.
Nie chcę, żeby tata się martwił, że nie może grać. Myślisz, że jest mu głupio, że się dobrze bawisz bez niego?
Yeah.
Tak. Tylko jedno może go smucić bardziej niż świadomość, że go tu nie ma. Fakt, że ty przez to nie robisz tego, co kochasz. Rodzice chcą twojego szczęścia.
Then it's like I'm just forgetting.
Przez to bym o nim zapomniał. Nie.
Every time you
Zawsze, kiedy się uśmiechasz, kiedy jest ci dobrze,
or enjoy your life,
spełniają się ich marzenia.
it makes their dreams come true.